Zasady są bardzo proste tak naprawdę. Przejechaliśmy celowo okurzoną drogą, żeby się trochę auta pobrudziły, nie? A będzie to zręcznościówka oczywiście. Każdy dostaje trzy impulsy, tak? I w tych trzech impulsach myje samochód. Potem ocenimy, jaka jest technika mycia, czy to jest zabawne, czy nie jest zabawne oraz jak czysty jest samochód po myciu.
Miejsce siódme! B M W!
Brawo!
Nienawoskowany kompakt! Trzecie miejsce Golf cztery.
Brawo!
Możesz sobie teraz auto domyć w końcu porządnie. Miejsce drugie Mercedes sto dwadzieścia trzy. Dawno oszukiwał, czysty przyjechał.
Proszę bardzo.
I miejsce pierwsze
Lancia Kappa! Gratulujemy! Zapraszamy do nagrody!
Możesz umyć siebie, samochód, twoją rodzinę, twoją wybrankę.
Wszystkiego dobrego!